Witam, 11 sierpnia 2015. Symulacja systemu Tauris do lotów gołębi młodych. Wczoraj zostały gołąbki przyporządkowane. Byłem na punkcie wkładań w Zgorzelcu. Pan Robert Stolarczyk, przedstawiciel firmy Tauris, przyporządkował mi gołąbki. Jest ich 45 sztuk. W tej chwili założyłem im na nóżki tipesy i zrobię lot wokoło gołębnika. Lądując, potwierdzą dokładność systemu Tauris. Jest to ważne, potrzebne, żeby na pierwszym locie konkursowym nie było jakichś niespodzianek. W tej chwili nastąpi odlot. Z ciekawszych porad hodowlanych na uwagę zasługuje intensywność lotów treningowych gołębi młodych, o których powiem za chwileczkę. Witam, 11 sierpnia 2015. Przygotowanie gołębi młodych do wysyłki. Pan Andrzej zamówił dwa pakiety. Werworty i wyżymacze. To jest 10 plus 2 gratis. Oczywiście dorzucę również coś tam ciekawego. Dwa werworty. Okazuje się, że pan Andrzej chce na tych gołąbkach zabazować, stworzyć fundament hodowli. One są idealne do tego, ponieważ zarówno werworty, jak i wyżymacze są zinbrendowane, czyli genetycznie czyste. I tak bierzemy po kolei. Niebiesko nachrapiana samiczka. Mama 1780, 07 rok, czyściutka linia wyżymaczy. Mama zdobyła pierwszą nagrodę w Aschaffenburgu, wyprzedziła wówczas liniowo, obrazowo o 25 km drugiego gołębia. Także był to fantastyczny sukces. Również nietypowy troszkę wyżymacz, czerwonopłowa jaskółka, mama jako młoda, pierwsza nagroda w locie Suwałki 650 km. I kolekcja werwortu. Już tradycyjnie gołąbki barwy niebieskiej. Niektóre jeszcze młodziutkie. Tutaj jeszcze rodzice je dokarmiały.
Ale już samodzielnie umieją jeść, jako że w selkach zazwyczaj dodaję gliniane miseczki, by naśladowały rodziców i same uczyły się jeść. Te werworty są bez zastrzeżeń, urodziwe. Tutaj kolejny werworcik, to będzie samisia. Bardzo ciekawa gołębica. Ten zakup jest bardzo dobry. Cena jest niewysoka. Jeśli chodzi o porady dotyczące lotów gołębi młodych, to moje gołąbki już zaliczyły 22 loty treningowe. Również jeden lot treningowy z kabiny. Na ten weekend również lot treningowy z kabiny się zapowiada. A też młodziutki jeszcze gołąbek, ale on jest już przyzwyczajony do jedzenia, także nie będzie żadnych problemów, by... No, coś gratis, coś ekstra. Proponuję Ardena z linii Corde Heide. To są gołąbki na loty przez noc. Ten jest szczególnie ciekawy. I jeszcze jednego Ardena, z uwagi na to, że jest duże zainteresowanie lotami długodystansowymi. Przypomnę, że w locie z Hawru z Morza Północnego mój pstry Kubuś zdobył 5. miejsce w ramach klubu. To tyle. Zapraszam do oglądania moich filmików, również zakupów na Słonecznym Gołębniku. Podstawowy pakiet 5 + 1 gratis, 800 zł. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.